Andrzej Twarowski, witam w kolejnym odcinku z serii Polubić sprzedaż. Dzisiaj powiem o przekonaniach w sprzedaży. Zanim powiem o głównych przekonaniach, które negatywnie wpływają na efektywność sprzedawców, chciałbym krótko wrócić do modelu, który przedstawiałem w poprzednich odcinkach, mianowicie do trójkąta sukcesu Sandlera. Z jednej strony mamy wiedzę, umiejętności, z drugiej strony mamy zachowania, z trzeciej strony mamy przekonania, czyli nastawienie. Mam okazję obserwować wielu sprzedawców przez wiele miesięcy ich rozwoju i obserwuję, że finalnie to, czy coś robią albo czegoś nie robią, nie jest związane z wiedzą, ponieważ wiedzę wszyscy dostają ode mnie tą samą, tylko jest to związane z ich nastawieniem, ich przekonaniami, które najczęściej są wyniesione z domu. Można żartobliwie powiedzieć, że jeżeli zaczniemy pogłębiać elementy przekonań samoograniczających, to skończymy na mamie i tacie. Ponieważ nie jestem psychoterapeutą, tylko trenerem sprzedaży, to opowiem Wam o głównych przekonaniach, które słyszę od handlowców, którzy trafiają na moje szkolenia i powiem, w jaki sposób negatywnie one wpływają na efektywność sprzedażową moich uczestników szkoleń. Pierwsze przekonanie, które być może słyszałeś w domu, to jest nie rozmawiaj z nieznajomymi. Czym ono skutkuje? Skutkuje przede wszystkim tym, że ci handlowcy, którzy mają to przekonanie w głowie, niechętnie kontaktują się z nowymi potencjalnymi klientami. Bardzo trudno jest im się odnaleźć na różnego rodzaju konferencjach i eventach, które de facto polegają na tym, że mogę poznawać nowe osoby. Również niechętnie dzwonią do swoich klientów, czy też piszą w social mediach. Często to przekonanie skutkuje również tym, że nawet jeżeli znam kogoś, to handlowcowi jest trudno do klienta zadzwonić i po prostu zapytać się, drogi kliencie, co słychać. Handlowcy, którzy mają trudność z poznawaniem nowych osób, w efekcie działają w pewnej zamkniętej bazie klientów. Nie są w stanie wyjść poza pewien krąg ludzi, którzy już znają, a przez to tracą wiele ciekawych możliwości biznesowych. Drugie przekonanie, bardzo często występujące, to jest nie wypada zadawać za dużo pytań. Szczególnie widać to na etapie rozmowy o potrzebach ze strony klienta.
gdzie w metodzie Sandlera zalecamy zadanie dużo pytań. Wiele osób, które głęboko jest przekonane, że nie wypada zadawać dużo pytań, nie chce pogłębiać zagadnienia. Ma trudność, żeby faktycznie dopytywać się i dobrze zrozumieć, co klient mówi. A klienci początkowo udzielają dosyć zdawkowych informacji. Bazują na opisie pewnych symptomów bólu. Jeżeli nie jestem w stanie, jest mi mentalnie trudno zadać kilka dodatkowych pytań, to bazuję na bardzo powierzchownym zrozumieniu sytuacji i problemów po stronie klienta. W efekcie rozwiązanie, które mogę zaproponować, nie jest dobrze dopasowane do jego specyficznych uwarunkowań. Kolejne przekonanie, bardzo często występujące wśród handlowców, to nie wypada mówić o pieniądzach. Jeżeli z domu wyniosłeś tego typu przekonanie, to jest ci bardzo trudno, po pierwsze, pytać się o budżet, dawać wysoką stawkę, negocjować cenę. Handlowcy, którzy mają trudność, żeby traktować zarabianie pieniędzy jako coś naturalnego, bardzo często obniżają cenę, czasami zupełnie niepotrzebnie. Miałem kiedyś sesję doradczą. Właścicielka firmy sprzedawała swoje rozwiązanie do naprawdę dużej międzynarodowej korporacji i powiedziała coś takiego. Klient nigdy nie powie, jak wygląda proces decyzyjny po jego stronie. I to był ciekawy przykład przekonania, które w zasadzie blokowało jakiekolwiek pytania dotyczące procesu decyzyjnego po stronie klienta. Ona nie była w stanie zadać pytania, drogi kliencie, jak wygląda proces po państwa stronie? Kto w ten proces jest zaangażowany? W efekcie, pomimo bardzo obiecującego pierwszego spotkania, rozmowy z tym klientem zakończyły się niepowodzeniem, ponieważ nie była w stanie zebrać informacji i zarządzić procesem decyzyjnym po stronie dużej firmy. Innym przekonaniem, również związanym z procesem decyzyjnym, jest przekonanie, że prezes czy też zarząd danej firmy nie będzie chciał ze mną rozmawiać. Osoby, które mają przekonanie, że na pewno prezes, członek zarządu czy też dyrektor nie będzie chciał ze mną rozmawiać, nigdy takiego telefonu nie wykonają. Ja natomiast, jak obserwuję osoby na naprawdę wysokich szczeblach, to widzę, że one bardzo doceniają sprzedawców, którzy są decyzyjni, którzy są na tyle odważni, żeby z nimi się kontaktować. W związku z tym, jeżeli jesteś przekonany, że prezes nie odbierze od ciebie telefonu, to prawdopodobnie rozmawiasz z osobami na niższym szczeblu. Twój proces sprzedaży trwa długo, a czasem kończy się niepowodzeniem. Kolejnym przekonaniem, które mają zwłaszcza handlowcy, którzy są relacyjni, jest przekonanie, że klienci powinni mnie zawsze lubić.
Niestety chęć przypodobania się klientom za wszelką cenę może przynosić często negatywne skutki, ponieważ ci handlowcy często obniżają cenę, często idą na ustępstwa, często robią rzeczy, które tak naprawdę nie należą do ich zakresu obowiązków. Sprzedaż nie jest miejscem, w którym warto zaspokajać swoje poczucie wartości. Oczywiście nie oznacza to, że należy się zachowywać grubiańsko wobec klientów. Natomiast sama sympatia nie jest wystarczająca do partnerskiej relacji biznesowej. Natomiast jeżeli kieruję się głównie sympatią, chęcią przypodobania się klientowi, to może mi to utrudniać efektywne działanie w sprzedaży. Duża część sprzedawców, w szczególności w branżach technicznych, technologicznych, jest przekonana, że nie są w stanie sprzedać bez szczegółowej prezentacji rozwiązania. Jedna z zasad Sandlera brzmi: najlepsza prezentacja to jest taka, której klient nigdy nie widział. O co chodzi w tej zasadzie? Wystarczy dostarczyć te informacje, które skłaniają klienta do podjęcia decyzji. Klient bardzo często na etapie sprzedażowym nie jest w stanie przyswoić wszystkich informacji szczegółowych. W związku z tym, jeżeli chcesz dostarczyć zbyt dużo informacji dla klienta, to dla niego może być to blokujące. Może wręcz się zniechęcić. Skup się tylko i wyłącznie na tych aspektach, które są związane z rozwiązaniem jego wyzwań i problemów. Kolejnym przekonaniem, które bardzo często ogranicza skuteczne działanie dla handlowców, jest przekonanie, że dla klientów liczy się tylko cena. Handlowcy, którzy kierują się tym przekonaniem, będą przede wszystkim obniżać swoją cenę. Bardzo często dla wielu klientów, w szczególności w usługach, cena jest wyznacznikiem percepcji na temat wartości danego rozwiązania. Inaczej mówiąc, im wyższa jest cena, tym często oznacza to dla niektórych klientów, że jest lepsza jakość oferowanego rozwiązania. Także jeżeli uważasz, że liczy się tylko i wyłącznie cena, to będziesz miał tendencję do tego, żeby obniżać, dawać niepotrzebne rabaty i nie będziesz mógł dotrzeć do najbardziej atrakcyjnych klientów, dla których nie liczy się cena, a liczy się realna wartość rozwiązania. Kolejnym przekonaniem jest przekonanie nie mam czasu na prospecting, czyli aktywne poszukiwanie nowych klientów.
To przekonanie dotyczy zwłaszcza osób, które samodzielnie realizują projekty, które sprzedają. Prawnicy, inżynierowie, konsultanci, filmowcy. Te osoby bardzo często szukają pewnych wymówek, żeby tylko nie wziąć telefonu i nie dzwonić do potencjalnego klienta. Mówią, mam bardzo dużo pracy w tym, żeby skończyć te projekty, które sprzedałem wcześniej. Albo wykonuję mnóstwo telefonów do swoich bieżących klientów, albo dostaję mnóstwo zapytań ofertowych. Działają w pewnym zamkniętym kręgu klientów. Mają dużo pracy, ale nie są zadowoleni ze stawek. A nie mają też czasu, żeby poszukać nowych klientów, u których mogą uzyskać wyższą cenę za swoje usługi. Co możesz zrobić z przekonaniami, które ograniczają Twoją skuteczność? Pierwszym elementem do zmiany jest uświadomienie sobie problemu. Następnie zapisz, jaki może być negatywny skutek postępowania według danego przekonania. Czy jeżeli masz przekonanie, że nie jesteś w stanie dostać się do prezesa dużej organizacji, to co to dla Ciebie może oznaczać? Następnie zapisz nowe sformułowanie Twojego przekonania w tym obszarze. Na przykład wnoszę taką wartość dla top menadżerów, że prezes na pewno będzie zainteresowany rozmową ze mną. To nowe przekonanie pozwoli Ci wziąć telefon i zadzwonić. Najprostszą metodą, żeby przełamać negatywne przekonanie, to jest rozpoczęcie działań, które wcześniej dla Ciebie nie były naturalne. Przyznaję, że mi sprawia największą satysfakcję zawodową, jeżeli trafia do mnie osoba, która sprzedaje, nie do końca lubi to robić, a po kilkumiesięcznej współpracy ze mną nagle zaczyna się w tym dobrze odnajdować, dobrze czuć, mieć z tego frajdę i osiągać efekty biznesowe. Jeżeli chciałbyś usłyszeć ode mnie wskazówki dotyczące jak polubić sprzedaż, w jaki sposób sprzedaż poprowadzić, żeby była zgodna z Twoimi wartościami i żeby była skuteczna, to zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia kolejnych odcinków z cyklu Polubić sprzedaż.